Trochę o szkolnej przestrzeni. Dlaczego jest ważna i dlaczego dołączyliśmy ją do naszych standardów. Bo wśród standardów edukacji spersonalizowanej mamy przyjazną szkolną przestrzeń. Dlaczego właśnie przyjazna i o co właściwie w tym wszystkim chodzi? Przecież przestrzeń szkolna może być przyjazna. Mamy szereg różnych przepisów, że musi być bezpiecznie, higienicznie. Oczywiście, że tak, ale często sporo brakuje przestrzeni szkolnej i mam poczucie, że również w szkołach, które prowadzimy, stale narzekamy, że nam jest tej przestrzeni trochę za mało, że chcielibyśmy mieć więcej, lepiej, inaczej, że rzeczywiście taki niedosyt nam towarzyszy, bo się po prostu rozrastamy. Ale niemniej, jeżeli trafia do tej przestrzeni uczeń, który był w jakiejś innej szkole, to widzi różnicę. Nawet ta przestrzeń trochę zbyt szczupła, taka, z którą się zmagamy i uważamy, że mogłoby coś wyglądać lepiej, charakteryzuje ją takie podejście zwracania uwagi na samopoczucie, zwracania uwagi na miejsce do wspólnego spędzania czasu, że nie tylko mamy się tam uczyć, prowadzić zajęcia, ale po prostu przede wszystkim dobrze czuć. I to, że zwracamy na to uwagę, jest kluczowe. To, że uczeń przychodząc widzi, że może tu sobie, nie wiem, ugotować herbatę, usiąść z kimś, pograć w jakąś grę, poczytać książkę, że taki charakter, no można powiedzieć w cudzysłowie, trochę domowy tej przestrzeni szkolnej jest. Myślę sobie, że właśnie to jest ta różnica, że rzeczywiście zwracamy uwagę na to, jak się tu czujemy, jak spędzamy czas. I to jest coś więcej niż no, spełnianie wszystkich warunków prawidłowego, że tak powiem, organizowania przestrzeni. Nawet często takie, no można powiedzieć, szkolne przestrzenie wyglądające dużo bardziej jak z żurnala, nie mają tego charakteru domowego. I myślę sobie, że ten taki charakter zwracania uwagi na to, jak się czujemy, co możemy robić, że lubimy tam razem być, to jest coś bardzo istotnego i zachęcam wszystkich, aby swoją szkolną przestrzeń po prostu obeszli takim spacerem diagnostycznym, taką oceną, które miejsca zajmujemy chętnie, gdzie chcielibyśmy właśnie usiąść, pomyśleć, coś poczytać, może z kimś się spotkać, porozmawiać.
To jest po prostu miejsce spotkań, które ma być dla nas takie otwarte, zachęcające do spędzania czasu. Zwracajmy na to bardzo uwagę. Wtedy będziemy mogli być zadowoleni z przestrzeni, nawet której no, chcielibyśmy jeszcze więcej, jeszcze lepiej, ale przede wszystkim ta chęć bycia tam, to jest bardzo istotne.